Pomysł na zieloną transformację swojego otoczenia mogli zaprezentować uczniowie konińskich szkół ponadpodstawowych. Organizatorem konkursu Dobry Klimat w naszym mieście był samorząd Konina. Prezentację przygotowali uczniowie pięciu placówek: pierwszego oraz drugiego liceum, C K U, budowlanki i szkoły górniczej. Jak mówią członkowie komisji konkursowej, wybór zwycięzcy nie był łatwy.
Rzeczywiście długo dyskutowaliśmy, bo ocenialiśmy zarówno wartości merytoryczne projektu, jak i sposób prezentacji. W ogóle projekty okazały się bardzo dobrze przygotowane, przemyślane i szczerze mówiąc zaraziły nas mocno do tego, żeby może kolejny projekt dotyczący zazieleniania miasta, tak jak mamy teraz zielone korytarze, dotyczył właśnie realizacji tego typu przedsięwzięć w szkołach, bo szkoły też są takim dobrym miejscem, żeby w otoczeniu szkoły tworzyć właśnie łąki kwietne, ma-, ma-, małe takie parki kiszonkowe, zazieleniać elementy, może w niektórych miejscach nawet rzeczywiście likwidować parkingi i tworzyć tam miejsce zieleni, gdzie uczniowie mogą sobie odpoczywać albo wręcz realizować lekcje.
Najlepsi w swojej kreatywności okazali się uczniowie Zespołu Szkół Górniczo-Energetycznych. Zaproponowali oni między innymi instalację paneli fotowoltaicznych i pomp ciepła, urządzenie zielonych stref na terenie szkoły, a także instalację budek lęgowych i budek dla jerzyków.
Jest to dla nas wielkie, wielki entuzjazm i jest nam bardzo, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że to nam przyszło wygrać ten konkurs. Bardzo ciężko było dla nas, nawet dziś rano stresowaliśmy się, był ogromny stres, było ogromne takie, taka ekscytacja, że to możemy być my, ale jednak w pewnym momencie już jak wszyscy zaczęli przedstawiać, było takie, że a może to jednak nie my, może ktoś inny, bo też były naprawdę fajne projekty.
Wszyscy razem zgranie pracowali, dogad- na szczęście się dogadywaliśmy, więc każdy dostał jakiś podział i jakie, jaką pracę ma wykonywać, więc bardzo gładko poszło. I super, fajnie się pracowało. <laughs>
Najtrudniejszym zadaniem mieli nasi koledzy, którzy za chwilę będą się wypowiadać na temat techniczny, y, ponieważ y, no, mieli bardzo duże wyzwanie z tym y, projektem. Y, Mieliśmy bardzo mało czasu na wykonywanie tego projektu, no i oni mieli tak mniej więcej tydzień na wykonanie całej tej prezentacji.
Przede wszystkim chcieliśmy postawić na realizm i odwzorowaliśmy nasz pomysł, nasz koncept w przestrzeni wirtualnej, w trzy D. Postaraliśmy się o odpowiednie dopasowanie tej wirtualnej kamery do tej rzeczywistej, z drona, tak aby po połączeniu obydwu obrazków powstała nam spójna całość, która wygląda dosyć realnie.
Zrobiliśmy także kosztorysy i nie były one wyssane z palca. Braliśmy pod uwagę słowa ekspertów i osób, które na co dzień zajmują się pracą właśnie z panelami fotowoltaicznymi chociażby, czy z innymi elementami, które znalazły się na naszej prezentacji i na planszy.
Wszyscy pracowali No, łącznie z sobotami, z niedzielami, byliśmy na łączach, codziennie raport, co zrobione, czego nie zrobione, no i czego jeszcze nie zrobili. No i w końcu się udało.
Władze miasta nie wykluczają, że w przyszłości projekty przygotowane przez uczniów mogą zostać zrealizowane.
Mamy gotowe koncepcje do tego, żeby na przykład zlecić projekt budowlany i wystartować o dofinansowanie. A bardzo cenne jest przede wszystkim to, że to sami uczniowie z opiekunami wskazali miejsca w szkole, które chcieliby dokonać zmiany w kierunku zazielenienia i podpowiedzieli nam, jakie tam elementy można zamontować. Także ja naprawdę bym chciał w przyszłości te projekty wykorzystać. Oczywiście nie da się tego zrealizować ze środków tylko miejskich, natomiast na pewno jest to bardzo dobry materiał na złożenie kolejnego wniosku, chociażby z funduszy norweskich o, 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 o takie projekty klimatyczne, projekty z zakresu zieleni.
Uczniowie Górniczej liczą, że ich projekt uda się zrealizować.
Myślę, że wszystko da się zrobić i dofinansowanie byłoby super sprawą.
Przede wszystkim są to panele fotowoltaiczne i pompy ciepła, ponieważ jest to najprostsza y, inwestycja, którą można byłoby zrealizować, ale jest też równie ważna, bo znacząco by obcięła koszty użytkowania budynku naszej szkoły. To by pozwoliło naszej szkole na zostanie w pewien sposób samowystarczalną, gdyż energia z paneli trafiałaby do zasilania pomp ciepła.
Zwycięzcy w nagrodę otrzymali interaktywny monitor, a także bony o wartości trzystu złotych do sklepu R T V A G D.